Dwóch następnych leci. Zbieraj te cuksy. Patrz, następny.
O kurwa, padł.
Zajebał cię?
No.
Kurwy syny.
<laughs> Kurwa, mnie
Skąd ich tu kurwa tyle ty?
Pomyłem tu apteczkę od razu.
Patrz ile będzie cuksów ty. Aż se zrobię zdjęcie chłopie na screena. Patrz ile ich po... na Steama.
<laughs>
Ładny kurwa Mordor.
Mordor, mordor.
Powtarzam, zbliża się noc.
No, bo noc.
A wiesz co są te cuksy?
Mm.
Yy, mi przed chwilą dał ten cuks, kurde, że widziałem w ciemności. Jakbym se kota w wieśku wypił.
No, no bo są fioletowe, niebieskie i zielone. Zielony daje tarczę. To któryś daje w ten, w takim razie to widoczność i jeszcze z trzeci coś mi się dał.
Nie, ja mam chyba teraz taki zielonawy to jest. Zresztą chuj wie. Dobra, ty, mamy sklep.
Idę.
Fajnie. Chcesz czekana?
Co chcę?
Czekan.
Czekaj chwilę, sam idę zobaczyć, co mam w propozycji.
Yy, ale nie, bo ja mam w ekwipunku. Sprawdzę, tu ci rzucam, jak nie, no to go sprzedam.
Aha. Ty, ale gdzie jest ten? Jak tam wleźć, bo nie mogę z tej startówki wskoczyć.
Tutaj po lewo po barierce. Tu.
A, dobra, wskoczyłem.
Znaczy u ciebie po prawo.
Skoczyłem, skoczyłem.
I tu ci rzuciłem czekana.
A, jeden jest.
Tu.
Tam, tam, tam.
Sprawdzę, czy ci pasuje, jak nie, to sprzedaj.
Co to jest? Co to jest? Jest ten nadzia, nadziak? Nadziak, nie?
Nadziawacz, no.
czterdzieści osiem, ty, dobra. czterdzieści, wsadzę sobie to zamiast tego łoma, ale łom mogę go jeszcze wykorzystać.
Ale kurwa, wszystko drogie.
Mogę tasek do wołowiny
Ja pierdolę.
sprzedać.
Ty masakrycznie wszystko drogie.
Sprzedaj, sprzedam ci tasek do wołowiny. Nie, nie chcę wszystkie.
Czekaj, ja też mu coś sprzedam. Ja mu sprzedam. Sprzedam mu te flary w pizdu.
A ta strzelba nam potrzebna?
No jak ją sprzedasz, to już następnej nie będziemy mieli.
Aha. No to nie sprzedaję na razie. Dobra. Laska cukrowa, pier...
Bo ja, ja widzisz, kurwa, moją strzelbę dałem tobie, a już drugiej nie dostałem. <laughs>
Dobra, ty, ty, ty. Sakiewkę mówię, że zostawić. Na razie zostawiam.
Ile masz sakiewek?
Pięć.
A tych yy, droższych?
Nie, mam tylko fioletowe.
Co ty gadasz? To ja mam dziesięć zwykłych i jedenaście tych drogich.
A drogie są pomarańczowe?
No.
Fajek mam sto pięćdziesiąt.
Yy, kos...
<laughs> Kawy mam pięćdziesiąt.
Papieru mam trzydzieści, kawę mam czternaście.
Mówiłem ci, że w kurwę rzeczy nazbierałem. Alkoholu mam sto czterdzieści sześć.
Ja mam dwadzieścia jeden.
<laughs> Tak kurwa zbierasz.
Kawę mam sześć. Muszę to mogę zrobić.
Będziesz się kimnąć?
Ja jeszcze mam coś do sprzedania?
Zastanawiam się, czy w niedzielę nie iść do bistro.
Fajnie. To do Palczyni chcesz przyjechać czy gdzieś?
Jesteśmy biedni. Ja idę pięć dni do pracy, potem idę trzy tylko.
No i co?
Gdzie reszta?
Ale nie rozumiem, o co ci chodzi.
Może kasę chcę zarobić, nie?
Ale teraz się pytam.
A, teraz y, idę okolice pieluszki.
Aha, w ten sposób.
To jest
Dobrze. O kurwa, jeszcze z nos.
Coś
Dobrze, leci.
Słup.
Para pa pa pa. Ty, ja mam jakieś punkty niewykorzystane chyba.
Ja też, że może jesteśmy na zewnątrz.
Yy.
O, mam jeden, dwa, dwa. Kurde, tyle tego jest. Ale może jak obaj stopujemy, to obaj jest zastopowane.
Jak obaj zastopujemy, to jest obaj zastopowane, tak.
Się bardziej wytrwały, zobaczymy jeszcze więcej obrażeń.
Yy. Poślizg łamie nogi.
O, to jest właśnie też fajne, no.
Poślizg łamie nogi?
No, czy to jest w zwinności?
Yy, to jest... Yy, tak, zwinności. Ty, zrzut i pomoc.
Widzę. Otwieraj pierwsze. Ja już natrę tam na, na pomoc.
To czekaj, że zaraz tu wrócimy, bo się nam kurwa to
Pomoc tylko zrobię.
zaraz usunie.
Cholera!
Już?
Było fantastyczne.
Dzięki, mordo.
Dzięki.
Czekaj, spróbuję jeszcze na szybko ten radiowóz otworzyć i możemy lecieć. O! Kurwa. Co się stało? Mam. Oj, mam sierpa kozackiego. Przyda się.
Karetkę. Daleko w sumie, to no i przyszli do zrzutu.
Ale najpierw by pasowało skoczyć do tego G R E jednak.
No ale zrzut, nie?
No ale ten zrzuty to nam co chwilę spadają nawet z tych zombiaków niebieskich, nie? I to jest tylko exp, a...
O kurwysy. Leją ci.
Już tam idę. Tak się to robi u nas na dzielni. <laughs>
No.
Rozjebaliśmy jak gnój po polu. Dostałem łopatę.
<laughs> Tam się siedzi w bagażniku.
Dostałem łopatę.
Masz łopatę?
No.
Masz łopatą napierdala?
Najprawdziwszą łopatę, czekaj, już ci pokażę. Major, kurwa.
Major. Major, major.
Cały dzień ino szczeka.
No bo się z nim nie bawisz.
No bo się z nim nie bawisz, to się z nim kurwa pobaw.
Ja jestem zmęczona.
Tak, a ja jestem kurwa niezmęczony.
No to lećmy do giera.
Bo już
Tak.
Nie mogę już.
Nawet B. A ty? Nie? Czemu?
Przez to, że się obudziłam o pierwszej w nocy wtedy, to myślałam, że już jest.
Ja myślałem, że już będzie kurwa po szóstej, no nie?
Ja też i to mnie tak zmyliło potem.
Patrzę na zegarek, a tu kurwa pierwsza czterdzieści.
Ja patrzę.
Ja patrzyłem z tobą, leszczu.
Papusiaj.
Yy, tu było raz tyle.
No bo mówiłam, że zrobię dużo, no.
No ja wiedziałem, że zrobisz dużo, ale nie sądziłem, że zrobisz z pięciu kilo.
Kurwa, dziewięćdziesiąt gram.
dziewięćdziesiąt gram.
Kurwa, mam zero H P.
Kubuś, co ty to robisz, kurwa?
Padłem pod zombie.
Wszedł, kurwa, z buta wyczyścił dookoła.
Tam Budzie też, kurwa.
Mhm, bardzo dobre. Nie strzelaj.
Wiem.
Ci zlecą te zjeby kosmiczne.
Ja wiem.
Wow! Znowu to samo było.
Co?
Wyjebało mnie, chłopie. Widzisz, gdzie stoję? Popatrz, gdzie stoję. Stąd tutaj wyjebało mnie, chłopie, nad most.
To głupie miał ten.
Dobra, przysłoń mnie troszkę.
Już. Naprawiam broń.
Bo bym tutaj otworzył tą policyjną skrzyneczkę.
Sprawdźmy, co tam będą mieli komisarze do przekazania.
Ja to muszę też zacząć otwierać, znaczy otwieram sobie od czasu do czasu, ale bardziej, bo, bo to chyba wbija.
Kurwa. O.
Ty, niebieski, niebieski, niebieski.
Nie wbija poziomu. A chuj z niebieskim, jak ja mam karabin stary i sakiewkę legendarną.
Przetrwania.
No, no stary. Przed chwilą myślałem, przed chwilą myślałem, popatrz się.
A ja mam ulepszenia.
Przed chwilą myślałem, czy se go nie kupić za dwanaście tysięcy, patrz. Widzisz to?
Czekaj, bo biegnie mój. Bo zaciął się w ścianie.
Tu jest zrzut, mi spadł. Ty!
To.
Z niego wypadł jeden zrzut, a drugi podniosłem. Bo jeden zrzut tutaj podniosłem z ziemi, a drugi tam u góry.
No, nie, to też jeden.
A mogę sobie oglądać, czy będę się wkurwiać?
Będziesz mnie wkurwiać troszkę, albo dobra.
Na chwilę, tylko jak zjem.
No spoko, spoko. <laughs> Kurwa, latające zombie. O nie! Coś mnie gryzie, kurwa. Tu jest jeszcze jedna butla. <laughs> Ty jakieś lepsze te wślizgi robisz. Sru.